O starszych kolegach niczego złego. Nie, bo ja nie wiem do końca, co to było. To było okryte mgłą tajemnicy, co się wydarzyło na tej ostatniej przed długą przerwą studniówce.
Chyba że ktoś z 68 roku nam powie.
No i myśmy później właściwie przez 4 lata, a ja właściwie to przez 5 lat, bo mi się w tej szkole tak podobało, że pierwszą klasę to od razu dwa razy robiłem. Notabene na maturze pisałem z literatury staropolskiej temat, miałem to obcykane, a że uczył mnie i profesor Berek świętej pamięci profesor Szuma, także miałem tutaj taki dualny pogląd na literaturę staropolską zwłaszcza. No i napisałem temat zgodnie z tym, co robiłem przez te 5 lat najchętniej w szkole. Najchętniej spędzałem tutaj czas, bawiąc się w różnego rodzaju występy Akademii i kabarety, tak jest tutaj na auli. Oczywiście napisałem, pamiętam jak dziś, temat drwina i śmiech ważnym orężem pisarzy doby przedrozbiorowej w walce o wzór nowego człowieka. Oczywiście zacząłem od starożytności, skończyłem na kabaretach, na najpopularniejszym w tym czasie chyba kabarecie Elita. Miałem dualną ocenę, jako że profesor Szuma ocenił tę pracę na bardzo dobrze. Profesor Berek był zgoła innego zdania, ocenił na dostatecznie. Summa summarum wyszła czwórka, z czego jestem zadowolony. I tutaj skutecznie przekonaliśmy panią dyrektor Kobrynowicz o tym, że trzeba powrócić do tej tradycji i z tego co wiem, to przez wiele, wiele lat, nie wiem czy do dziś dnia, ale studniówki odbywały się w szkole, no w tej chwili poza szkołą się odbywają. Wiem, bo przecież musiałem sfinansować dwie studniówki moich dwóch synów, którzy tutaj również kończyli, w moje ślady poszli i skończyli to liceum. Także było to skuteczne przekonywanie i studniówki powróciły. To tak a propos tego zdjęcia. Z głosu się już nie będę tłumaczył.
Proszę bardzo.
Trochę odbierzemy Ci, Rafał, głos. Sami to, co przychodzi nam do głowy. Ponieważ to zdjęcie o studniówce mówi studniówka to matura. Akurat nasz rocznik to był pierwszy rocznik, kiedy zdawało się maturę pisemną, język polski, matematyka i dwa przedmioty dowolne ustne. Przy czym można było te dowolne przedmioty pisać pracę. Ale tak samo po raz pierwszy pisaliśmy w grupie humanistycznej i w grupie matematycznej. I w każdym razie w mojej klasie, ponieważ nas uczył polskiego pan Berek, była jedna zasada przy podziale. Ci, co mają na bakier z panem Berkiem, bez względu na wszystko idą do grupy matematycznej. Na wybitni tylko humaniści mogli iść do Tej humanistycznej. W związku z tym nas było na matematyce bardzo dużo, z czym pani Ola Pięta miała potem mnóstwo kłopotów, bo musiała bardzo dużo prac sprawdzać. Ale jak tutaj poprzednio nasi koledzy mówili o ściąganiu, to mój kolega Maciek mówi, on miał jedną no, bardzo dobrą ściągę, a była to Halina Grabowska. I ja tak samo już na samej maturze też miałam przygodę ze ściągami. Nigdy nie ściągałam, nie umiałam ściągać, ale oczywiście jak to każdy, ściągi miałam przy sobie. Szybciutko napisałam zadania. Nasz wychowawca pierwsza, druga klasa, pan Stasiu Kwiatkowski, był u nas na maturze. Nie pozwolił mi wyjść, tylko oczywiście musiałam te ściągi pisać, przekazywać innym koleżankom, kolegom. No ale szybko pani Ola Pięta zorientowała się, że coś nie tak ze mną jest i kazała mi oddać pracę. I w tym momencie oczywiście przed stołem prezydialnym z rękawa wypadły mi moje ściągi z matematyki, z których nigdy nie, oczywiście na tej maturze nie skorzystałam. Oczywiście no, z matematyki na bardzo dobry. Bardzo pani Oli dziękuję, to był wspaniały nauczyciel, wspaniały matematyk. Dzięki pani Oli wylądowałam na matematyce nie nauczycielskiej, mimo że zawsze chciałam być nauczycielem. Bardzo, bardzo dużo zawdzięczam pani Oli. Naszym wychowawcą, my byliśmy klasą B, pan Szkuta nas barany nazywał. Byliśmy taką swoją klasą mniej pilną, ale bardzo ciekawą. Były indywidualności, każdy miał swoje zainteresowania. Naszymi wychowawcami był Stasiu Kwiatkowski i potem pani Krysia Kloryda. Stasiu właśnie bardzo dużo pracy włożył w to, żeby nasza klasa była takim jednym, zgranym zespołem. Pani Krysia Kloryda już od trzeciej klasy to pilnowała, żebyśmy doszli do matury i żebyśmy tą maturę jak najlepiej zdali. I rzeczywiście zdaliśmy tą maturę, bardzo wielu z nas pokończyło studia. I ja bym bardzo. A to, że jesteśmy zgranym zespołem, świadczy to, że jest nas tutaj 9 osób, czyli najliczniejszą chyba grupą jesteśmy. I bardzo dziękujemy wszystkim nauczycielom, a przede wszystkim dziękujemy naszej wychowawczyni, pani Krysi Klorydze.
Na pewno wszyscy z przyjemnością dzisiaj widzą swoich nauczycieli i wszyscy chętnie dziękują im za to, pomimo że czasem nas gnębili, czasem nie najsprawiedliwiej w naszym mniemaniu nas oceniali, ale chyba tych, którzy najbardziej dawali w kość, najmilej się wspomina po dzień dzisiejszy. Dołączę się tylko do podziękowań Grażyny dla wszystkich naszych nauczycieli. Serdeczne podziękowania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za te wspomnienia. Czas na wspomnienia muzyczne.